Witam Was, moi drodzy, Shadow z tej strony, a dzisiaj przychodzę do Was z czymś nieoczekiwanym, bo mówiłem, że będzie w tym tygodniu Obsidian Flames, ale zmieniłem zdanie, stwierdziłem, że chcę Was troszeczkę wcześniej zapoznać z tym, co sobie przywiozłem w zasadzie z mojej wyprawy do Korei, a są to aż dwa booster boxy. Jeden Snow Hazard i drugi Clay Burst. Za tym idzie, patrząc na ten oto, mamy szansę na przykład na Alt Arta Iono. Ale nie przesądzajmy faktów, zobaczymy, cóż się trafi. Bierzmy się za opening. Booster boxy z Korei troszeczkę różnią się od tych japońskich, a zwłaszcza od tych dobrze nam znanych w Europie. Zawierają mianowicie trzydzieści boosterów, nie trzydzieści sześć jak to jest u nas, a każdy booster ma w sobie jedynie pięć kart, co zresztą mogliście już trochę widzieć e, u mnie na shortsach. I bardzo znaczna rzecz, jakby tym się różnią od w sumie nawet starszych edycji po prostu koreańskich booster boxów. To jest coś, co też Japończycy zaczęli wprowadzać. One nie są w folii. To widzicie, one nie są w ogóle w folii. One są po prostu w kartonie tak jak są. Jedyne zabezpieczenie to jest tutaj widać taką malutką tasiemkę. I to jest wszystko. To jest całe zabezpieczenie, jakie te booster boxy w zasadzie mm, posiadają. Także myślę, że możemy się wziąć za ich otwarcie i sobie w zasadzie porównamy, który będzie lepszy, czy Snow Hazard, czy Clay Burst. I w sumie zastanawiam się, jak je otworzyć. Czy po prostu idzie to pociągnąć? Nie, bo to jest ta tasiemka, więc cyk, nożyk raz i cyk, nożyk dwa. Teraz już powinny pójść. Mam przynajmniej taką nadzieję. No, okej, czyli nie otwierałem się tak cudownie, jakbym tego chciał. Niestety, myślałem, że będzie o wiele ładniej, ale w sumie tak jak stały na półkach w sklepie, to też miałem wrażenie, że są po prostu e, poniszczone. I proszę, tak oto wygląda cały zestaw aż trzydziestu e, boosterów. Z jednej strony może się wydawać, że no opening na aż sześćdziesiąt tak naprawdę e, boosterów będzie bardzo, ale to bardzo e, czasochłonny. No to przypominam, po pierwsze, tych kart tak naprawdę jest tylko po pięć w każdym boosterze. Najwięcej czasu nam może zejść z, no nie wiem, <laughs> męczeniem się z foliami, bo to różnie bywa. No ale A wy, nie wiem, jeżeli chcielibyście na przykład hmm, spróbować swoich sił, może niekoniecznie w koreańskich boosterach, tylko na ten moment angielskie, ale kto wie, co czeka w przyszłości, to zapraszam Was serdecznie do sponsora mojego kanału, czyli sklepu internetowego pokemarket kropka p l, w którym z kodem Shadow, e, przepraszam, kodem DSHADOWA, sam go wymyślałem, już się mylę, DSHADOWA, macie pięć procent zniżki na wszystkie produkty. Myślę, że warto skorzystać. A teraz wróćmy do openingu. O proszę, mamy linię ewolucyjną. Mamy koreańskiego Pikachu. Myślę, że go sobie zostawię zdecydowanie do swojej kolekcji. Braviary Charm i mamy Tinka... Tinka... Tinka? To jest Tinka Tink, Tinka Tuf i Tinka Ton. Tinka Tinka. Ojeja! Chciałem tą kartę bardzo w wersji po prostu, no nie wiem, angielskiej, ale o ja! Ale się cieszę. Mega się cieszę. I cyk. A, w tę stronę. Do koszuleczki. No, słuchajcie, pierwszy booster, już coś jest. To dobrze świadczy, chociaż generalnie e, koreańskie boostery nie mają jakiś... Oj, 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 oporny. Nie mają jakiegoś dobrego drop rate, to znaczy na te trzydzieści paczek naprawdę tych e, dropów nie ma za dużo, tak naprawdę. Także, no, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale no pierwszy booster z brzegu był, no, szczęśliwy z Claybursta. Także nice, nice. Oczywiście koreańskie boostery nie są tyle warte, co japońskie. W ogóle z dostępnością japońskich boosterów jest duży, ale to duży problem aktualnie. Nawet w samej Japonii, więc koreańskie zdają się być jakąś alternatywą i mamy już kolejny drop. Jest to Forretress E X. Zobaczcie, nie wiem, czy to dobrze widać na kamerze, ale no ten kolor jest po prostu zupełnie, zupełnie inny niż w naszych angielskich setach, także wow. Wow, wow, wow. Ja nadal, jak widzicie, nie umiem otwierać do końca koreańskich boosterów. Jest to nader skomplikowane, muszę przyznać. Lecimy dalej. A powiedzcie, czy wy poza angielskimi, czy może o, o, coś jest, mamy Łuczyena w full arcie. Kurde, ledwo zaczynamy, a tu już naprawdę trochę dropi. Nie wiem, ile te karty są niestety warte. Powiedzmy, że ma, miałbym jakieś wyobrażenie o angielskich, nawet o japońskich, ale o koreańskich nie mam żadnego wyobrażenia, jeżeli chodzi o ceny. Ale właśnie, powiedzcie, czy wy poza angielskimi setami, ewentualnie, nie wiem, jakiś hiszpańskojęzyczny, czy niemieckie, bo to najbliżej nas, mieliście okazję otwierać oraz czy mieliście okazję otwierać na przykład no, japońskie karty, które no, są bardzo, ale to bardzo pożądane przez niektórych. A może ktoś poza mną też koreańskie otwierał? Ty się, Kuba, nie liczysz, ty dostałeś ode mnie te boostery. Ty wiem, że otwierałeś i masz o wiele lepsze dropy niż ja na swoich. Także okej, na razie Kurczę, pomieszałem te dropy. E, Łuczien powinien iść tutaj. Dobrze. E, muszę mieć potem przełożenie, ile było dropów w czym, więc nieładnie jest mieszać te dropy. No dobrze, e, przyznam teraz, e, tak, teraz leci znowu Snow Hazard, więc pomyliłem kolejność. Widzę już, że coś się świeci, ale nie jest to zwykłe holo. Także o, to co jest kolejna rzecz, w koreańskich boosterach, jak widzicie, nie macie gwarancji, że będzie holo, tak jak to teraz jest w angielskich kartach. Także no, powiedzmy, że my mamy pod tym względem na ten moment e, trochę, trochę lepiej i jest to Ceruledge Holo. Także no, na razie pojedynek jest niewyrównany, bo mamy po lewej stronie zwykłego E X-a oraz Illustration Rare'kę. Po prawej stronie mamy Łuczjena w full arcie, więc no, na razie powiem wam tak, no, nie idzie mi otwieranie tych boosterów tak sprawnie, bo powinno być jedno płynne pociągnięcie i cały booster powinien się ładnie wzdłuż e, otworzyć, ale no to nie bywa takie proste. Passimian. No, myślę, że w ogóle ten materiał to jest dobry moment, żeby trochę więcej opowiedzieć o e, swoim e, wyjeździe do e, Korei. To był Snow Hazard, prawda? Tak, to był Snow Hazard. E, o moim wyjeździe do e, Korei. Bo ma... O, mamy Chien-Pao w full arcie! Jeja! Mamy dwa full arty z jednego booster boxa! Co tu się dzieje? Halo! Halo! Ja muszę więcej koszulek chyba naszykować, bo mi się już tu kończą wręcz nawet w jednej paczce. Ja cię kręcę, jak mi ten Chien-Pao nie chciał w ogóle dropić w angielskim secie, tak teraz wow, full art. No, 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 wow. Yy, tak, mówiłem, że jest to niezła okazja, żeby yy, opowiedzieć co nieco o moim wyjeździe do Korei, bo to nie była zwykła wycieczka. Ja generalnie o Korei wiedziałem przed tym wyjazdem tyle co nic. Mamy Ting-Lu E X, to już jest trzeci drop z lewej strony. E, wiedziałem o Korei tyle co nic, poza tym, że istnieje tam K-pop i że była wojna koreańska, przez którą mamy Koreę Południową i Koreę Północną <laughs> obecnie. Można tak w skrócie rzec. E, więc e, tak, na tym się kończyła moja wiedza, biorąc pod uwagę, że studiuję historię, jest to marny poziom, ale nie ukrywajmy, studia nawet historyczne, generalnie nauczanie historii w Europie jest europocentryczne, zaskoczenie po prostu. E, więc e, no, o krajach Dalekiego Wschodu się wiele nie mówi niestety. E, więc tak, a samą kulturą też nie byłem zainteresowany, więc możecie się zastanowić, po cholerę w takim razie jechałem do e, Korei, która jest jednak dosyć odległym krajem i o matko, Mamy Illustration Rare z Dudunsparce'em. I zobaczcie, ten jest... A nie, tylko dwusegmentowy, nie trzysegmentowy. O wow, wow. Ta karta jest naprawdę ładna. Po prostu just like that. O Boże, just like that. No to mamy trzy trzy, ale Snow Hazard ewidentnie w tym momencie jest e, na o wiele lepszej pozycji. Chociaż nie mamy jeszcze żadnych full artów trenerów na przykład, więc e, Clay Burst może nas jeszcze zaskoczyć na przykład. Mamy koreańską Iono i Tyrka Holo. Więc tak, możecie się zastanowić, po jakiego kiczorta jechałem w takim razie tyle tysięcy kilometrów do Korei, do kraju, który mnie absolutnie nie interesuje. Otóż jak parę osób wie lub też nie, częścią ważną mojego życia jest fakt, że jestem harcerzem. I akurat w Korei w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odbywał się największy zlot harcerski, czy w zasadzie powinienem powiedzieć skautowy, czyli World Scout Jamboree. Jest to zlot odbywający się raz na cztery lata i w każdym roku inny kraj jest jego gospodarzem, chociaż no, to jest wybierane w czasie e, konferencji mm, światowej, tak to się nazywa. E, to jest World Scout Conference, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. E, no i na niej jest podejmowana decyzja, który kraj zorganizuje kolejne światowe jamboree. Ta decyzja jest podejmowana na sześć lat przed tym jamboree, które miałoby się odbyć, znaczy być zrobione przez dany kraj. Zresztą to nie jest tak, że nie wiem, rzucimy sobie kostką, który kraj to zrobi, tylko no, muszą być zgłoszone jakieś kandydatury. Kraj musi wyrazić w ogóle chęć zgłosić jakby projekt tego, jak by chcieli, żeby to jamboree wyglądało. No i podczas konferencji w Baku w roku dwa tysiące siedemnastym korea wygrała głosowanie. Notabene jej oponentem była Polska. Tak, my byliśmy kontrkandydatem Korei do organizacji tego Jamboree w dwa tysiące dwudziestym trzecim. No i w związku z tym, że Korea to zrobiła, a ja sobie takiego wielkiego zlotu odpuścić nie mogłem, a bior-, zwłaszcza że byłem też na poprzednim, w dwa tysiące dziewiętnastym, który miał miejsce w Stanach Zjednoczonych, w Virginii Zachodniej. E, więc po prostu wziąłem, zgłosiłem się, zapłaciłem majątek, nie ukrywam, chociaż rozłożone na raty, więc to tyle dobrego. E, no i pojechałem na ten zlot.
Bo czemu nie? Bo, bo fajnie, bo fajnie, bo... To tak, o, mamy Tinkatona E X, więc jest i kolejny dropik. Cyk, to jest Snow Hazard? S V, tak, Snow Hazard. Um, wybaczcie, jakby otwieram te boostery trochę jak leci i przestaję zwracać momentami uwagę, e, który booster aktualnie e, otwieram. <laughs> No, e, więc tak, bo może sam event w sobie organizacyjnie nie był zbyt dobry, ale nie chcę tutaj jakby też nie wiadomo e, ile mm, mówić. O złych rzeczach czasami lepiej nie mówić po prostu. E, ale najważniejsze jest to, że samo wydarzenie no, ma jedną wielką zaletę. I to jest jakby powód, dla którego jestem w stanie przejechać te ileś tysięcy kilometrów, zapłacić parę tysięcy złotych, e, żeby pojechać na taki event, tylko po to, żeby poznać e, nowych ludzi, zaciągnąć jakieś znajomości. Um, jakby przeżycie takiego zlotu to jest rzecz według mnie nawet nie do opisania tak naprawdę. Po prostu trzeba na takim zlocie być i przeżyć. Proszę bardzo, mam Baxcalibura, szkoda, że nie jest grywalny w Europie, bo jest koreański. Um, trzeba coś takiego zwyczajnie przeżyć, doświadczyć, e, aby zrozumieć, e, czym Jamboree jest samo w sobie. Więc jakby moje opisy... I mamy tego pięknego, naprawdę pięknego Tyranitara, którego również chciałem mieć. Nie wiem, ile jest warty koreański, ale nie ma to dla mnie jakiegoś znaczenia. Po prostu ten art jest tak cudny, tak chciałem go mieć. Jest to dla mnie teraz wspaniałe uzupełnienie kolekcji. Ciekawi mnie, czy dropnie nam cokolwiek w ogóle z trójki starterów, bo to mnie bardzo ciekawi, bo staram się uzupełnić te trzy historyjki starterów. Także tak, zobaczymy. Liczę na to. O, mamy Super Roda i Henchcrowa. No, yy, więc no, przywiozłem masę pamiątek, takich dla niektórych nieoczywiste, a z drugiej strony, słuchajcie, zbieracie karty Pokemon, no nie? Ja też. No to rozumiecie, czym jest kolekcjonerstwo, jakby, że jest to, o proszę, kolejny drop z tej strony. Jest to tym razem Farigiraf. Wow, wow, wow. Teraz w ogóle tak patrzę, że chyba pokręciłem dropy, bo, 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 bo. Wait. Tyrek ma D. To też ma D. I jak patrzę tutaj z prawej, to Tinkaton też ma D.
Z kolei Dudunsparce ma P, bo P to Snow Hazard. Mój błąd, mój błąd. A co ja mówiłem? A, tak. Mm. No, y, pamiątki, kolekcjonerstwo, tak. No i ja poza tym, że kolekcjonuję karty Pokemon, to kolekcjonuję też rzeczy harcerskie, skautowe w postaci i mamy full arta Giacomo. Chciałem full arta, no to mam full arta. I powiem wam, że to już jest trzeci full art w tym samym boksie. Nie wiem, czy tak powinno być, ale ja ewidentnie narzekać nie będę. No proszę, proszę. Nie najgorszy centering. Wow. E, ja zbieram jakby no rzeczy harcerskie, skautowe, czyli no naszywki na przykład. Chusty harcerskie, różne, narodowe najlepiej, bo, bo, bo tak, bo jakby jest to dla mnie jakaś forma pamiątki, jak dla nas zbieranie kart tak na co dzień. Słuchajcie, no wydajemy papier, żeby zbierać papier. To ja wydaję papier, żeby jechać na event i wymienić się kawałkiem tkaniny za kawałek tkaniny. To jakby czego nie rozumiecie. To, to, to dokładnie ten sam mechanizm tak naprawdę. Jakby tak, tak w mojej opinii. E, no i co? E, tak mógłbym powiedzieć, co jest najcenniejszym w ogóle możliwym e, celem wymian na światowym Jamboree. Mianowicie jest to chusta Nowej Zelandii. Mały kraj. Generalnie na tego typu zlotach jest też jedna święta zasada wynikająca z regulacji Światowej Organizacji Ruchu Skautowego, nazywającej się Safe from Harm, i mamy Merilla. Jaki on jest słodki. Zobaczcie na to. I ta cała masa wodnych Pokemonów pod nim. O Jezu. Ten Snow Hazard przerasta wszelkie moje oczekiwania w tym momencie. Bo to jest Snow Hazard, tak, to jest Snow Hazard. Um, dlaczego Nowa Zelandia jest taka cenna? A, tak, i mówiłem o Safe from Harm. Safe from Harm to jest zasada w Światowej Organizacji Ruchu Skautowego, która opiera się na tym, że dbamy o bezpieczeństwo... Boże, ale ten Snow Hazard się otwiera. O bezpieczeństwo dzieci i młodzieży. I jakby w związku z tym też przy wymianach obowiązuje zasada, że dorośli wymieniają się z dorosłymi, a dzieci z dziećmi. Za tym idzie, ja miałem dostępnych maksymalnie w tym roku, jeżeli się nie mylę, czternastkę osób z Nowej Zelandii, żeby się wymienić chustą.
A pragnę zauważyć, że wszystkich tych dorosłych uczestników na zlocie, który notabene liczył czterdzieści trzy tysiące, było jakieś siedem tysięcy, więc takich jak ja były setki, które chcieli zdobyć tą chustę Nowej Zelandii i mamy Noiverna i X w full arcie! Kurczę, ale on jest ładny w tym różowym tle. Czy mamy jakiegoś full arta z tej strony? Nie, nie mamy jeszcze full arta z tej strony. Wow, wow, jest trochę kopnięty z prawej strony, ale wow! Kurde, trochę sobie nadrobię tą Paldeę otwierając te koreańskie boostery, widzę. Naprawdę fajnie dropi. Naprawdę fajnie dropi. Nie mogę powiedzieć. E, więc tak, to sprawia, że Nowa Zelandia jest trudna do zdobycia, plus sama w sobie e, ta chusta jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ładna. E, sama w sobie jest czarna, posiada mm, czarno-czerwoną lamówkę we wzór takich kwiatków jakby oraz na trójkącie chusty, na plecach e, jest wyhaftowany srebrny liść. Wow, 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 wow. Czekajcie, bo mi się wali wieża kart, bo układam je tak trochę niechlujnie. Um, wyhaftowany srebrny liść z napisem New Zealand. No i przez to, że tych osób było dosłownie jakieś trzynaście czternaście dorosłych, z którymi ja się mogłem osobiście wymienić, no to no nie udało mi się jej <laughs> zdobyć. E, nikomu z Polski się nie udało tej chusty zdobyć i to jest taki cel naszej, jak to określiliśmy, ligi swaperskiej, bo swap, wymieniać się. E, także zobaczymy, może za cztery lata się uda na kolejnym e, Jamboree, z czego kolejne Jamboree, uwaga, uwaga, będzie w Polsce. Tak, kolejne światowe Jamboree skautowe za cztery lata w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku odbędzie się w Polsce. Dokładnie mówiąc na Wyspie Sobieszewskiej. To jest e, obszar terytori- terytorialny, wysłowić się nie umiem, e, miasta Gdańsk. Ta, jakby ktoś nie wiedział, Wyspa Sobieszewska to jest taka, e, znaczy no z nazwy wyspa, kto by się spodziewał, e, utworzona w widłach Wisły oraz martwej odnogi Wisły. Także taka nietypowa wyspa, na, jakby na polskie standardy idealna i mamy Squawkabilly i X. No proszę, jakiś zwykły jeksik zawsze spoko jeszcze. Z tego Clay Bursta nadal nie mamy full arta trenera, w ogóle takiego jakiegoś większego alt arta, więc zobaczymy, może jeszcze coś się nam tutaj trafi, na razie nic. A jeżeli, jeżeli jesteście harcerzami, bo zgaduję, że może być szansa, że ktoś z moich widzów harcerzem jest. Zresztą W czasie zlotu miałem okazję dosłownie przypadkiem, będąc w polskim namiocie i pomagając tam w ogarnianiu, promowaniu Polski, właśnie tego kolejnego Jamboree, spotkałem grupę harcerzy z Polski i wśród nich była dwójka osób, która mnie zna, ogląda kanał. Pozdrawiam was serdecznie, chłopaki. Cyknęli sobie fotkę nawet, możecie, mogliście widzieć gdzieś tam na moim Instagramie, że puściłem, przynajmniej jeden z nich mnie oznaczył, wrzucił zdjęcie i oznaczył, to mogliście zobaczyć to zdjęcie. Także jeżeli, o proszę, Slowking E X koreański, już drugi, już drugi, jednego już wyciągnąłem. Także ciekawie, ciekawie. E, tak. Mm. Więc jeżeli jesteście harcerzami, to ja was serdecznie już teraz zapraszam na ten dwa tysiące dwudziesty siódmy rok na światowe Jamboree skautowe na Wyspę Sobieszewską. Naprawdę będzie ekstra. Nie wiem, ile to będzie kosztowało. Ciężko powiedzieć. Mamy kolejnego Noiverna E X. Kurczę. Nieźle, nieźle. Gdzie ja tę kartę pochowam, bo mi się skończyło miejsce w albumie. E, nie wiemy, ile to będzie kosztowało, ale jakby wyjdzie w praniu. Nie będzie to na pewno tanie jak na polskie standardy, ale jakby dla tego, czym jest Jamboree samo w sobie, ten zlot, ta forma, ta atmosfera, to jakby według mnie nie ma co żałować pieniędzy. Zresztą jestem pewny, że wasze hufce, e, chcąc was wysłać, po prostu dadzą jakieś dofinansowanie, a jak nie, to nie bójcie się po prostu pozyskiwać środków just like that. Także no, tyle z mojej opowieści, myślę, z Korei w tym wypadku. O nie, Surskit, wracaj. Bronzor, Grusza i ewolucja Surskita. Ile my mamy tu boosterów? Trzy Clay Bursty i cztery Snow Hazardy, czyli coś po drodze e, pomyliłem i jednego Clay Bursta zamiast Snow Hazarda e, mi się otworzyło. Także zobaczymy, czy jeszcze coś tu będzie, ale na razie wygląda to już, że chyba wyczerpaliśmy pulę dropów, niestety. Jeżeli w tych sześciu ostatnich boosterach już nic nie będzie, to trochę, e, trochę przykro, szczerze mówiąc, że taka e, smutna końcóweczka. E, Powiem, że ja się chyba nie nauczę otwierać tych koreańskich boosterów, niestety. <laughs> Niestety nie jest to zbyt e, proste. No, mamy tylko wędkę. O, zostały już cztery boostery tylko. Oj, drodzy. Wiecie, z czego to wynika? Nie daliście jeszcze łapki w górę. Nie subskrybujecie pewnie jeszcze w dodatku kanału i dlatego tak przestało dropić. Te, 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 to nie jest tak, że te karty są od początku w tych boosterach. One się materializują dopiero w momencie otwierania paczek. I to przez to, że tak słabo oglądacie, tak mało intensywnie. To tutaj nic nie ma i mamy Baxcalibura!
Proszę bardzo, ja mam tą kartę w wersji angielskiej też, no to teraz mam jeszcze do kolekcji koreańską. Wow, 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 lubię tego psychodelicznego Baxcalibura. No i jest to nasza ostatnia szansa na Iono. Zobaczmy, czy trafimy jakąś full artową Iono w tym Clayburście. Raz, dwa, trzy i nic. Nic. Jest to tylko Ceruledge i ostatni już, zupełnie ostatni booster na dziś. A! Opornie, opornie, ale trochę pociągnęło do końca. Snover, Slowpoke, Slakoth, Polteageist i jeszcze jeden Chien-Pao E X. Snow Hazard pokazał, na co go stać. Nie można powiedzieć, że nie. A więc zobaczmy, co mamy z poszczególnych stron. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeja, siedem, osiem i dziewięć. Dziewięć dropów na trzydzieści boosterów, to sporo. Z kolei druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Podobnie, z czego no trzy full arty. Raz, dwa, trzy Illustration Rare. Tu też są trzy Illustration Rare i jeden full art. No nie no, ewidentnie Snow Hazard zwyczajnie pozamiatał. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz zapraszam serdecznie na World Scout Jamboree, jeżeli jesteście skautami, harcerzami. Jeżeli nie jesteście, to zostańcie, dołączcie do jakiejś drużyny tylko po to, żeby jechać na ten zlot. Nie pożałujecie. A oprócz tego zapraszam jeszcze raz do sklepu pokemarket kropka p l, w którym zaopatrzycie się w jakieś ciekawe, ciekawe boostery lub inne produkty z serii Pokémon. A póki co, do zobaczenia następnym razem i cześć!